Presją dla mnie jest taki ciągły nacisk wywierany na moją psychikę przez kogoś i towarzyszący temu ciągły niepokój.
Młody człowiek, myślę, że nie chcąc być odrzucony przez społeczeństwo, oszukuje sam siebie, próbując ubrać się w jakiś taki, nazwijmy to, mundurek, do którego w ogóle nie pasuje, no ale czuje, że jest gdzieś na siłę tam wpychany.
Jest też taka presja na bycie fit, bycie pięknym, zadbanym, wysportowanym, bez skazy, cały czas wyglądającym dobrze.
Jest też presja, żeby trzymać się jakiegoś stylu życia. Obecnie jest moda na zdrowy tryb życia. Uprawianie konkretnych sportów, na odpowiednie żywienie się, na bycie fit, jazzy, trendy.
Każdy członek tej organizacji albo zarządu oczekuje ode mnie czegoś innego. I staram się to jakoś wszystko ze sobą pogodzić, a nie zawsze ludzie są zadowoleni z tego, co robię.
To jest właśnie ta presja czasu, która mi towarzyszy na przykład w pracy. Kiedy mamy jakieś projekty, muszę coś zrobić, szef ode mnie wymaga terminowości i jest to zawsze stres, więc staram się jakoś sobie z tym radzić.
I wpadamy w takie jakieś pułapki kredytów, zobowiązań i w sumie człowiek później nie zastanawia się nad tym, że to wszystko trzeba będzie kiedyś spłacić, nie? I codziennie wstając rano człowiek idąc do pracy ma naprawdę ogromną presję, żeby to wszystko utrzymać.
Chciałabym jak najszybciej stać się finansowo niezależna od rodziców. I niestety nie jest łatwo mi znaleźć jakąś pracę i pogodzić to ze studiami, więc to takie trochę błędne koło.
Cały czas powracają tematy szkoły, wykształcenia i jak będziesz się uczyć, to będzie ci lepiej w życiu.
Byłam wychowywana w wierze katolickiej. Mama zawsze prowadzała nas w niedzielę do kościoła. I gdy już trochę dorosłam, nie czułam takiej potrzeby. Czułam tą presję ze strony mojej mamy, że powinnam, bo tak trzeba.
Narkotyki, gry komputerowe, cokolwiek. Zawsze było jakąś drogą ucieczki do innego świata.